¡Gracias! Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam Was dla odmiany w Geta 4. Zanim jeszcze zaczniemy, zapraszam Was oczywiście do komentowania, lajkowania oraz subowania. To sobie zrobiłem kilka dni przerwy od nagrywania z różnych powodów. Nieistotne z jakich, ale jak dobrze pamiętam, w Geta 4 przed zakończeniem, znaczy w sumie jak już jechałem chyba tutaj zapisać sobie, miałem zadzwonić do Romana, jak dobrze pamiętam. Ale zobaczmy, czy dobrze pamiętam. No dobrze pamiętałem, że trzeba było zadzwonić. Cierpienia Romana. Ja chyba wiem nawet, co to za misja. Wiem chyba, co to za misja. ale jedziemy na oh, miejsce, na dokładnie się tepniemy tam taksówką. Dobra, jesteśmy to na miejscu. Okay. Dobra. No też um, trochę dłuższa przerwa, bo od gita, bo były trzy odcinki z, z Gotika. Stwierdziłem, że Gotik chyba ma trochę lepsze statystyki, ale jest przy czas i pora, żeby nagrać właśnie z, znowu gita. Ale dobra, jesteśmy na miejscu. Roman, where are you? Man, what are you doing in there? I got scared. People started calling the house and hanging up. You weren't answering your phone. What happened? We've got a big problem. Dmitri was not a man of his word, so we're dead. More or less, everything was fine yes. before you. Yes. Fine, and now this. Thank you. Thanks a lot. It's very. Never. What's done is done. Yes. But there's a bigger problem. What? That guy I owed money to, Bulgarin. Yes, the guy in Europe. Who lives by the Adria? Yeah, yeah, he's here now. Great. I'm sorry. I've ruined your life. No, don't be like that. We, we can find a way out of this bunch of idiot rush. I will kill every one of them. No, that's exactly what you won't do. We don't have time for revenge. We can't afford it. What can we afford? Uh,

Beautiful, um listen, me and Nico are in a bit of trouble. Um, need to get out of broker a few days. Any of your cousins have a place we could use out in Bohem? Oh, you're an angel. Beautiful and kind. I love you. We'll see you there. <sighs> Maybe things are not so bad. This I did not expect. I was thinking about getting out of the cab business. Last night I had a dream. Really? Yes. You and I had a place of our own. A place where people come to eat and relax. Classic place. None of this fast food diner bullshit. We own a real restaurant. Tavern. It's a place of distinction, you know? I can't see myself settling down. Not now, but in the dream you've met the right woman. She's beautiful, and pure like my Mallory. In the dream, Mallory and me are married and everything is perfect. This will be the start of that.

Of my own, you got off the boat, and I was here for you. I know you were. I got here and I had nothing. Nobody. I worked my way up from Jesus. It's on fire. Fuck. I've got nothing left. Not my home, not my business, nothing. They took it all. I'm sorry, Roman. I'm really sorry, but we have to go. We'll meet Mallory and Bohan. You still have her. And you for all the good you've done me.

It took me months to get some cash together. Finally, I bought a cab, and then another. Then I got the depot. I slept under my desk at that place for over a year. Then I got the apartment. The apartment you thought was so shitty. Well, it doesn't matter. And now it's gone, along with everything else. I said I was sorry. You have a lot to apologize for. Since you got here, I've had my computer smashed. I've been beaten up. I was kidnapped and then shot in the stomach. My apartment got burned down and so did my business. Things have been going so great. Just great since you showed up. You remember that time when we went to the bar back home and found it raised to the ground? Just a pile of rubble. Everything smashed. Except for that one bottle of vodka. Yeah, we sat down and finished it off there and then. Wait, wait. I don't want to talk about back home. We're here in America now. And I should be thinking about my life here. My life, which is ruined. Just drive. Shut up. Drive. <laughs> Hey beautiful, what's up? No, what do you mean? I haven't been crying since my allergies. <laughs> Nico's wearing this new cologne. <laughs> yeah, trying to impress Michelle or something. They're coming to your cousins, are you there? Great. See you in the bed, Bill. My dream? It was just that. A dream. I can't have the tavern now. I have nothing to buy it with. I have, I have nothing. I told you. You still have Mallory. But I wanted to really have her. I wanted to marry her. You can still do that. I had bought her a ring. That is what I wanted to show you. It was a beautiful ring. It was, <laughs> it was with you. <laughs> now I have nothing. <laughs> Come on. Oh. Roman, pull yourself together. You've been here before. Positive, mental attitude come on at least they want me dead and not you I do not think it will be much difference to them here we are the beginning of our new lives again again and again it tak dalej, it tak dalej. Jak ktoś mówi. Bad. <laughs> I mean, I don't think we'll be impressing women with our wonderful hot tub, but uh, this looks okay. Yes, great. Come on, what's, what's wrong? What's wrong? What's wrong? Where should I start? All right, I'll start with you. What's wrong with you? Fifteen minutes ago, you were cowering in fear because you didn't know what was going to happen. Now, you know everything is shit, and we're going to be killed, and you're all cheerful. I don't get it. I guess I'm an optimist. An idiot, not an optimist. I was born a broker anyway. I'm glad you turned up and made some Russian killers burn down oh. my home and business. <laughs> oh yeah, thanks, Nico. Thanks a bunch. Is that better? March. Oh, thank God you're okay, <clears throat> both of you. We're fucked. We're broke and on the run. No, I'm from up here, Nico i know a bunch of people who might be able to help out why don't you come and meet me at the community center later on i gotta go to work bye poppy and have a shower you smell a little um, mature so i guess we start again sure Go go. No, tak to się potoczyło, że tak powiem. Nie za dobrze. Masz dostęp do krajówki w Bohan. No, czyli tutaj. E, a do tego co chciałem powiedzieć tam, e, ale no nie dali mi przed, bo przez to, że ciągle gadali, że po prostu tak gangstery, prawda, gangsterzy na to nie patrzą i tak dalej, ale no, podpalając jedno mieszkanie mogli spalić cały blok, ty, no? Wiem, że gangsterzy na takie rzeczy nie patrzą mają wy... wiadomo co i gdzie. Ale no. też inni ludzie patrząc tak realnie potracili też swoje dobytki, a nie tylko Roman. No niestety takie życie, że tak powiem. W sumie skorzystajmy z Little Jacob. Co on chciał. Było nadal ja zdenerwowany jestem na tego Dimitriego um jeszcze prowadzi pojazd. Że udało nam się uciec tamto. Nie wychyla się za bardzo teraz. Będziemy my w kontakcie na razie LJ. Normalnie nadal nie ogarniam jak to jest pisane. C tak dziwnie popisane po angielsku to już jest dziwnie, ale po polsku to nawet nie będę mówić. Dobra, jesteśmy na miejscu. W sumie najbliżej jest ta misja, dlatego ją wybrałem. SQLa na ulicach. Okej. Okay. I mean, you okay. taught him. these moves. Right? No. But we want to make sure that we see them. Okay. okay? Well, we want to see you. Just too. film it, man. Okay. Well, just keep looking at me, but stand over there. Okay. you mean here. Yes. Yes. it's yes, yes, yes. Very cool. Good. Okay. Yeah. Go. Beautiful. Beautiful. All right. You ready for this? Yes, I am. Turn this way, please. Turn this Five, way. Five. Yeah. Six. Looking at me. Seven eight, eight. Good. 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 Right over here. Let me see you work. This way. Yes. Good. Okay. Good. Perfect. Cool. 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 So how do I look, man? You look good. Do I look gay? No, not at all. It's, a, it's a very manly kind of dance. Okay. So here we go then. Yeah. See? It's the streets, man. But people gotta understand the struggles. For real. You know what I'm saying? They gotta understand the struggles. Yeah. Oh, hey, Nico. <laughs> this is my boyfriend's cousin, the guy I was telling you about, Nico. How's my Roman doing, anyway? For a guy who just lost his home and his business, who now has a price on his head? Pretty good. <laughs> I love his optimism. So, no. so Nico... This is Manny. We grew up together. Hey, yeah, yeah, yeah. What's up, man? Streets, man. All right, this is all the guy right. I told you about who beat up all those thugs and broke us? Yeah, great. Listen, Melody, would you uh, give us a little space, please? All right, space? all right. Okay, yeah, great. So, uh, so you know, streets take no prisoners, right? But you know, kids need hope. You know what I'm saying? Not really. Yeah, well, you know, sometimes you gotta break some omelets to make some eggs. You know what I'm saying? Okay, and. Uh... Yeah, well, you know, we gotta clean up some eggs, brother. We're gonna clean them up, you know? Yeah, here, right here, right here, turn around, yeah, right here. here. Here, Manny Escuela is rapping with a street accomplice about cleaning up the streets. Yeah. Of turn that off. Wait, wait, wait. criminals wait a are trying to reform their neighborhood. Wait. Hey, hey, please, please. Hey, hold on what are you doing? a second. Hey, ah. Manny. Sorry. Uh, okay everyone that'll be all for today that, that was great <laughs> thank you very much that'll be all for today thanks a lot what are you doing what are you saying We're, we gotta get some of these dealers off the streets man you know and oh. i want them to know it was me man fine just oh. don't point the camera at me when you're doing it well that's my testimony man look brother will you help please look i got money i got i got money in which case you've got help good all right

Boulevard. Let's go to take a look, man. Dobra, po prostu Oh, Udało It's man in the midst of So you and Mallory is tight, huh? She and your cousin is together now. I love that girl, man. I love her, man. Your cousin better not be messing with her head. You're gonna propose, right? He's gonna make an honest woman of her, right? I think that's as much of a decision of Mallory's as it is Romans. I don't know if he's grown up enough to make a good husband. What's it to you anyway? I didn't... The dealer and his drug wagon are up there. Pull up behind and we wait. Shit, man. is close to everyone who grew up in the streets of South Bohem, man. They're my people, all right? Sure. Jesteśmy, żeby... w leczów, Słuchaj, w życie z tych A jest Ah, no dobra, nie możemy pozwolić, że y, nas zauważy. Spoko, może Dobra, cofam się. Tak jedziemy taksówką Romana. Jesteśmy... Za bardzo nie załapałem. Bo w sumie nie zdążyłem przeczytać w całości, więc dlatego pewnie nie załapałem o co Niko chodziło. Ale dobra. Musimy jechać powolutku za gościem. Który... No, nie powiem, nie mówcie, że on się na światłach zatrzyma. Będziemy musieli się tak zanim wlec i wlec i wlec. Ale ogólnie dla These streets is mine, man. I can feel them flowing through my veins. You sound like you got something else in your veins. Man, I ain't touched that shit in years. Who you been talking to, man? I'm clean, man. Serene. Fucking serene. Oh, I'm sorry. You ever thought about doing some TV? You might be able to get a series of the back of mine, you know? Nico Bellic. Street justice, bro. Not really my scene. Just wait till you see your face on the screen, man. Maybe you change your mind then. Yeah, I always wanted to be a well-known idiot. People say to me, Manny, why you do this? Why you wanna clean up the streets so bad? What's your passion? Do you tell them to get famous? It's for the love, man. They know me because I help people, man. I'm all love, caring for these streets. Oh, no, ale wracając. Będę też to mówić na odcinku z Gotika, ale w każdym razie zamówiłem nowy mikrofon. W teorii powinien przyjść do mnie po w poniedziałek. Ja to nagrywam w czwartek wieczór, więc mikrofon według sklepu, który zamawiałem powinien być właśnie w poniedziałek. Zobaczymy czy faktycznie tak będzie. Jeśli tak, to najprawdopodobniej następny odcinek z GTA. Albo z Gotika zależy e, co nagram. Prawdopodobnie to będzie jednak gotik, że po, po prostu będą odcinki z Gotika jeden z GTA. Zobaczymy, jak to faktycznie będzie. A w każdym razie, e, po prostu, no już w teorii na kolejnym odcinku będzie nowy mikrofon. Ale zobaczymy, czy po prostu zdąży e, dotrzeć. Co nie? Zobaczymy. Osobiście mam nadzieję, że już faktycznie będzie maksymalnie w tym poniedziałek bo to naprawdę tak jak czytałem opinie, spoko sprzęt spoko sprzęt od Genazisa tylko czy nie pamiętam modelu dokładnego ale miał bardzo dużo pozytywnych opinii, dlatego właśnie go wziąłem, a nie miał jakiejś przesadnie dużej ceny cofnę, ale no jak widzę ten korek to mi się nie podoba Nie podoba mi się ten korek ze względu że tam może się to skrzyżowanie zblokować I Przez co ten gościu Stalionie nie pojedzie Czekajcie może jak się oddala trochę i się przybliżę, to może te auta się zdespałną hmm, tak się nie bym powiedział czekajcie mam inny jakiś pomysł tylko jakby to zrobić żeby nie popsuć misji jak to zrobić żeby nie popsuć misji mmm Przydałoby się przepchać za auta tutaj. Dobra. Teraz sobie pojedziemy tutaj. Pojedziemy sobie w ten sposób, właśnie. A może jednak nie pojedziemy. Cię, him, so it, jednak nie pojedziemy tędy. Ale ruszył. O, dobra. Będzie Klepnąłem lekko jeden z tych aut i ruszyła maszyna. Ale stanął na kolejnych światłach. Będzie znowu wstać na światło. No nie, no nie, no gość, nie, rób mi takich rzeczy. Ja to odcinek nagrywam. A ty na światłach mi stoi. Mogę sobie Albany. Nie wiem, albany jakieś tam poprzypalać, czy po... Aha, mniejsza z tym. Ja nie będę stawać na światłach tutaj. Realnie, realnie tak. Bo po co ryzykować? Ale w grze nie, nie ma opcji. Kościół, co mi się wpychasz pod maskę? Rany, spadaj. Dobra. O, rusza, nareszcie rusza. Eee, strasznie na misja trochę. No. Teraz kręci w prawo. No, dokładnie. Dokładnie. Eee, dobra. I teraz gdzie? Spoko, zaparkujemy. Eee, coś tu nie pykło.

No to dobrze pamiętałem, że trzeba przez okno. Nie byłem pewien, czy to akurat to było okno... te okno. Ale jednak faktycznie... Dobra. Dobra, jeden załatwiony. Tego załatwiony w ten sposób. Dobrze. Nie dość, że się naraziliśmy... Ruski mafii to teraz jeszcze jakimś dealerom narkotyków się narazimy No na w zasadzie broker już Czy bo... Czekaj, teraz jesteśmy w Bohan. W broker się naraziliśmy teraz... pora na Bohan Ale no Czego się nie robi dla Romana Dobra, Kolejny załatwiony. Tylko potrzebuję uzyka najlepiej. Amunicja jakaś zebrana. Dobra, jeden. I kolejny. Opuść magazyn. Tędy nie wyjdzie. O, mogę sobie kupić soda. Kurczę, popatrzę na ten automat to przypomina sprite'a. I kurczę mam, przez to mam smaka na sprite'a, no nie no, tyle sprite'a, aż mi się zachciało pić sprite'a. E, Odstrzely zamek w drzwiach. A, dobra, ten? Czy ten? A chyba ten. The fearsome street warrior stands yeah. outside the site of another gangland massacre! Strike! Right. Oh. Cut! What? Ok. What? Oh, oh, oh. Could you walk out of there just one more time? We need to get the shot just right. Oh yeah, yeah, that's a good idea. I can put my foot through your face if you like. I don't mind doing that again and again till whoa, I get it right. Easy, easy, Nico. Hey, did it look good? Huh? Was it a good mixture of that like, sadness and resolve? You looked great. Great, yeah. Let's do it. Okay, from the top. Yeah, right here. Wait. W where are you going? Right. More senseless death, and the police aren't even here yet. Help has only one name on the streets of South Bowen. No, coś tym jest, coś w tym jest. Aha, gości mi gwizdnął Taksówkę Romana. Wziął mi gwizdnął auto i zadowolony. Więc jak ja mam teraz wrócić do zapisywania? No dzisiaj zrobimy sobie tylko jedną emisję. Y, więc to będzie około, według mojego stopera, 24 minuty. Więc tak, idealnie. E, dzisiaj dlatego tylko jedna misja i trochę krótszy odcinek niż w porównaniu do ostatniego, jednego albo dwóch odcinków z Gutika, ponieważ nie mam za dużo czasu, żeby dzisiaj nagrać, bo już jest po północy, nie? a jutro do roboty trzeba wstać. Więc y, sobie zapiszę na spokojnie. Myślę, że to i tak 20 minut to przyjemna ilość odcinka, taka wystarczająca. Ale dobra, dziękuję oczywiście Wam za cierpliwość, czy może niecierpliwość, tylko za uwagę. Dziękuję. Zapraszam Was oczywiście do następnych odcinków z Geta oraz Gotika oraz innych serii, które się mogą także pojawić na kanale potencjalnie. Zapraszam Was oczywiście ponownie do komentowania, lajkowania oraz subowywania. Z góry dziękuję. Więc to siema, cześć i na razie, do następnego. Elo!